To jest przede wszystkim miejsce kontaktowe, miejsce spotkań, miejsce przekazywania własnych doświadczeń między sobą. To jest głównym celem Auto Eventu i zdaje to egzamin.
Jest to jakiś fenomen, sami nie wiemy dlaczego, ale jakaś przyczyna musi być. Około 350 najważniejszych menedżerów z polskiej motoryzacji spotyka się w jednym miejscu. W tej chwili konferencja AutoEvent jest największą konferencją motoryzacyjną w Polsce i w Europie Środkowo-Wschodniej.
Rozmowy w kuluarach dają jedyną szansę, kiedy eksperci rozmawiają ze sobą w tym ludzkim obliczu, kiedy rozmawiamy o tym, co nas naprawdę nurtuje, kiedy pokazujemy swoje emocje.